Weź ty kamerę, bo ja to jak cały czas naciskam i się wyłącza.
Polać go wodą?
Nic nie polewać.
No że nie!
Zaraz zobaczymy o tu. Pod maską jest czyściutko, pod maską jest elegancko. Sprawdźmy stan płynu. Wow, trzeba dolać płynu.
A nic tam nie ma.
To dobrze, z drugiego Forda się wezmie, zaraz płyn się przyniesie.
A masz w drugim Fordzie?
Oczywiście. Sprawdźmy, czy jest olej. Olej jest pół stanu, elegancko. Wspomaganie. Wspomaganie też pewnie nie ma, bo tu cały czas cieknie od 10 lat. O. Czyli trzeba dać dwa płyniki. Ale sprawdźmy najpierw, czy o, patrz, to się urwało. Akumulator jeszcze trzyma w ogóle, bo też października nie było ani doładowywane, nic. Kurna, 1264 trzyma. Chodź, tu będziemy kamerować.
Cały czas kameruję.
Ale tutaj, żeby było widać dobrze. Widać?
Mhm.
Dobrze, sprawdzimy, ile będzie jeszcze mają mocy po zimie i powinien mieć 440. Psztyk. Kurna, 525, widzicie? To jest właśnie porządna marka Mercedes. Dokładnie. Takie akumulatorki to są w sprzedaży. Od października nic nie ładowane, w ogóle po trasie przyjechał samochód. Tylko tyle, że klama odkręcona oczywiście, nie? I takie parametry. Akumulator ma już chyba ze 2 lata. Zaraz przeczytamy datę produkcji. 2000 rok, no. Także to taki porządny sprzęt. Dobra, koniec filmu. Zupełnie płyny i spróbujemy odpalić.